Twoja firma może podbić świat, jeśli dotrzesz na właściwe rynki. Finansowanie z Unii Europejskiej może zmienić Twoje marzenia w rzeczywistość, jeśli znajdziesz właściwych doradców. Twoja technologia i wiedza staną się cennymi produktami, jeśli znajdziesz właściwych partnerów. Enterprise Europe Network, europejska sieć pomagająca w rozwoju i innowacyjności małym i średnim przedsiębiorstwom. Wykonaj właściwy ruch.
Witam Państwa. Mam zaszczyt dzisiaj podzielić się z Państwem moją wiedzą i doświadczeniem dotyczącą spedycji, roli spedytora i przewoźnika oraz umów dotyczących przewozów towarów. Nazywam się Piotr Sikorski, pracuję w branży transportowo-logistycznej od około 20 lat i chciałbym po prostu podzielić się swoim doświadczeniem i pokazać Państwu, że posiadanie gestii transportowej, czyli decydowanie o tym, w jaki sposób i jakim środkiem transportu dostarczymy towar do naszego kontrahenta, może przynieść Państwu zyski. Generalnie chciałbym omówić 12 kwestii, poczynając od szeroko pojętej usługi spedycji, następnie przejść do odpowiedzialności spedytora, opowiedzieć Państwu nieco o systematyce firm spedycyjnych, omówić podstawowe dokumenty regulujące współpracę ze spedytorem, następnie poświęcić nieco czasu ogólnym warunkom spedycyjnym. Kolejnym tematem jest odpowiedzialność przewoźnika, która różni się w pewien istotny sposób od odpowiedzialności spedytora. Następnie chciałbym podpowiedzieć Państwu, czego powinniście oczekiwać i jak po kontakcie z dobrym spedytorem, jak możecie takiego dobrego spedytora w takim kontakcie rozpoznać. Kolejnym tematem są podstawowe zagadnienia dotyczące bezpieczeństwa. W ślad za tym co nieco o towarach niebezpiecznych. Ponieważ jesteśmy już od wielu lat członkiem Unii Europejskiej, chciałbym też podzielić się z Państwem wiedzą na temat wewnątrzwspólnotowej usługi transportu towarów, która jest istotna z punktu widzenia rozliczenia podatku VAT między innymi.
A następnie przejść do kryteriów, które pomogą zdecydować, czy chcemy zatrzymać gestię transportową, czy też oddamy ją naszemu partnerowi handlowemu. A ponieważ zakładam, że w wielu przypadkach ta decyzja będzie pozytywna, to mając gestię transportową warto również wiedzieć, w jaki sposób porównywać oferty spedytorów, tak aby porównywać jabłka z jabłkami i dokonać wyboru, który będzie dla Państwa firmy najbardziej korzystny.